Cześć, witam Was na kanale Garażownia. W tej serii wideo będę chciał Wam pokazywać poszczególne prace budowlane przy budowie domu jednorodzinnego przez amatorów. Dużo informacji czerpiemy z porad bardziej doświadczonych budowlańców od nas oraz z poradników, które są w internecie. W tym wideo chciałbym Wam pokazać, jak wyglądało wykonanie naszych ławic fundamentowych od podstaw. Tak to się obecnie prezentuje już po zalaniu betonu. W tym wideo zobaczycie wszystkie przygotowania, jak to wyglądało z przebiegiem czasu. Dobrze, ja podzielę teraz te wszystkie prace na dwa etapy. Pierwszy etap zdobycie materiałów, to znaczy zakup drewna, stali, skręcanie belek. My skręcaliśmy belki na długość dwunastu metrów, ponieważ takiej długości są pręty. Następnie, gdy je obsadzaliśmy, docinaliśmy do danej długości. Skręcanie belek zajęło mi około miesiąca czasu w pojedynkę, luźnymi wieczorami po pracy. Po parę godzinek pracowałem, nie przeciążałem się i tak nie śpieszyło mi się w tamtym momencie. Natomiast gdy już wszystko było gotowe, przewieźliśmy te wszystkie gotowe belki na działkę i rozpoczęliśmy drugi etap, to znaczy prace ziemne oraz wykopy i typowe tworzenie ławic. Gdy wykopy zostały wy- wykonane, wyrównana została już działka, zaprosiliśmy na miejsce geodetę, który wytyczył nam osie, zabił takie oto paliki. Tak jak widzicie, te poziome paliki, góra tego palika to jest wyznaczony punkt zero, to znaczy punkt, po którym będziemy chodzić. Trzeba od tego punktu też odjąć tam oczywiście grubość płytki, grubość wylewki, ocieplenia, e, chudziak, wieniec, to wszystko trzeba policzyć, ile tych pustaków szalunkowych tam wejdzie. To każdy sobie indywidualnie według projektu musi wykonać. Natomiast osie są, muszą być poprowadzone bardzo dokładnie, przekątne muszą się zgadzać, są tam nabite gwoździki, naciągamy żyłkę i mamy wyznaczone nasze osie. Prace koparkowe zajęły około trzech dni, łącznie z wyrównaniem troszeczkę działki i wykonaniem wszystkich, wykopaniem wszystkich ławic oraz takiego delikatnego podjazdu, wysypanie klinca również na podjazd. Zajęło to wszystko trzy dni. W międzyczasie, gdy nasze ławice postępowały, my nie marnowaliśmy czasu, kręciliśmy słupy pionowe, które tam będzie trzeba wstawiać, siatki. I gdy koparkowy wykonał już pewną ławicę w pełni, my w międzyczasie wsadzaliśmy do środka już skręcone belki, tak jak widzicie na tym wideo, i dzięki temu te prace szły całkiem sprawnie. Ważna, fajna uwaga według mnie, jak kręcicie już belki na wymiar tych dwunastu metrów, to warto tam po końcówkach strzemion na metr od jednego końca i drugiego nie zakładać, ponieważ jak będziecie później wkładać te belki do ziemi i narożniki wiązać razem, to wtedy te strzemiona prawdopodobnie i tak trzeba będzie ściągnąć, ponieważ te dłuższe narożniki będą mieć problem z wło-, będziecie mieć problem z włożeniem ich do środka, bo te strzemiona będą je blokować. Pod takie belki należy wylać dziesięć centymetrów betonu i dopiero je obsadzić. Ewentualnie jakieś podłożyć betonowe kostki, żeby to było oblane dookoła betonem, nie leżało na ziemi. To jest bardzo ważne. Tutaj jest ważna sprawa, to są narożniki belek. Trzeba je łączyć po zewnętrznej stronie. Nie wolno robić narożnika po wewnętrznej, ponieważ beton może się z czasem w tym miejscu kruszyć. Tutaj macie schemat, jak to powinno wyglądać. Puszczamy takich sześć drutów, trzy na dole, trzy u góry i nie robimy narożników wewnątrz. Tutaj możecie zobaczyć przyspieszone nasze prace obsadzania słupów pionowych. Mieliśmy wytyczone osie, większość tych słupów pionowych wychodziła w osi. Czytaliśmy to wszystko z projektu, tam parę słupów wychodziło w innym miejscu, trzeba było sobie to dokładnie odmierzyć. Wiązaliśmy te słupy do belek, pionizowaliśmy je za pomocą jakichś listewek, natomiast później przy laniu betonu kontrolowaliśmy, czy są one w pionie, tak żeby nie było już później z tym problemów. Gdy przyjechał nasz beton, trzy osoby pracowały bardzo intensywnie, jedna trzymała za węża i podawała ten beton w odpowiednie miejsca, druga osoba wibrowała wibratorem, zagęszczała, że tak powiem, ten beton, a trzecia osoba wyrównywała nasz beton do poziomu naszej ławicy docelowej. Grubość tutaj tej ławicy to pięćdziesiąt centymetrów. Na dole mieliśmy zaszolowane, ponieważ działka ma pewne nierówności i żeby ten beton się nie wylał. I później do tego sobie wyznaczyliśmy jeden poziom ławicy. My akurat wbijaliśmy pręty na równą wysokość, odmierzając ten równy poziom na całej długości. Tak to wygląda, gdy beton już był podawany. Tutaj jest ładnie dociągnięte do górnej granicy szolowania, ponieważ jest to nasz poziom ławicy i bardzo fajnie się to zaciągało. Później fajna struktura wyszła na sam koniec. Udało się to wszystko wykonać w dodatniej temperaturze, nie była potrzebna, nie były potrzebne żadne dodatki mrozoodporne. Pracowało też się dzięki temu bardzo przyjemnie. Tak wyglądają nasze zazbrojone słupy. Ustawialiśmy je do pionu za pomocą takich listewek jak ta, tylko że z czterech różnych stron je podpieraliśmy. Natomiast gdy już zalaliśmy beton z gruszki, to jeszcze skorygowaliśmy, czy ten pion nie straciliśmy przypadkiem, ale całkiem, całkiem fajnie trzymały ten pion. Poszło sprawnie. Łącznie takie bardzo intensywne prace zajęły nam około tygodnia czasu. Trzy osoby, to znaczy nadzorowanie koparki, szolowanie, wkładanie tych belek do środka, wstawianie słupów, jeszcze parę belek musieliśmy dokręcić, bo nam brakło. Na dzisiaj to już wszystko, ławy są wylane, nasz beton bardzo fajnie zastygł. Jest już bardzo twardy. Pręty są nie do ruszenia, nie do wyciągnięcia. Także bardzo się cieszę, pogoda nam dopisała, jak na listopad mieliśmy temperaturę około dziesięć, siedem, dziesięć stopni. Bardzo fajna temperatura.
Tak to wygląda. Na dzisiaj to już wszystko. Śledźcie dalej tą serię wideo, a ja tam będę publikował moje wnioski, przemyślenia oraz postępy z kolejnych etapów prac przy budowie domu jednorodzinnego. Trzymajcie się. Cześć.